Odkurzacz Electrolux PD91 Green. To urządzenie zachwyci Cię nie tylko swoim eleganckim i stylowym designem. Prezentowany odkurzacz to sprzęt najwyższej klasy energetycznej A+++, który zawsze będzie podążał Twoim śladem. Koła Easy-Roll w imponującym rozmiarze XL oraz dysza z łożyskiem kulkowym zapewniają intuicyjną jazdę bez żadnych kolizji. Zapewnij sobie skuteczne sprzątanie danej powierzchni, wybierając odpowiedni program z panelu odkurzacza. Zasięg pracy urządzenia to aż 12 metrów. Ciesz się odkurzaniem bez konieczności częstych przepięć. Jego imponująca siła ssania przy bardzo cichym trybie pracy rzędu 67 dB pozwoli Ci na szybkie i bezszelestne sprzątanie o każdej porze. Do uzyskania nieskazitelnie czystych podłóg i mebli wystarczą Ci dwie wydajne szczotki w zestawie. Ssawka 3 w 1 FlowMotion do dywanów i paneli oraz miękka dysza Parketto Pro do podłóg twardych. Możesz zapomnieć o częstych zmianach końcówek podczas sprzątania. Dodatkowo zaprojektowany uchwyt Clean Lift pozwala Ci na higieniczną i sprawną wymianę worka, który pomieści aż 5 litrów kurzu, sierści oraz innych zanieczyszczeń, a filtr antyalergiczny Pure Advantage D11 zadba o czyste powietrze w Twoim domu. Odkurzacz Electrolux PD91 Green zaskoczy Cię swoimi umiejętnościami i sprawi, że odkurzanie stanie się dla Ciebie czystą przyjemnością.